No i w dniu dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie kolejny kolos. W dniu dzisiejszym piąta sztuka, no jeżeli to można nazwać sztuką. Jeden Daniel, rozpocząłem Danielem i teraz czwarty jeleń, ale, ale kolos. No pokaż się. Hm. Co to jest? No co to jest? No ale sztuka jest. Jest. Tu pogryziony, odgryziony. Mały leżał, nikt go nie widział. Myszy się nim zainteresowały. No i proszę. Mamy w dniu dzisiejszym cztery jelenie i piąty Daniel. Ale Daniel z innego rewiru. Są, są.